Dzień dobry Państwu, nazywam się Ethan Hawke i witam w moim programie przyrodniczym Piękna Dzicz. Dzisiaj opowiem Państwu o tym, jak w trudnej sytuacji, gdy przez przypadek znajdziemy się w leśnej głuszy, nazywanej potocznie lasem, przeżyć, przetrwać, dać sobie radę i wytrwać do momentu, gdy ekipa ratownicza zabierze nas z powrotem do ciepłego, pełnego cywilizacji domu. Serdecznie witam ponownie, Ethan Hawke. Pewnie myślą Państwo, skąd wzięła się idea programu o tym, jak przetrwać w lesie, przecież na własne życzenie w nim się nie znajdziemy. Są niestety przypadki tak zwanych głupich porwań, gdy ludzie wychodzą z domu ogłuszeni pałką bądź też gazem łzawiącym, tudzież gaśnicą samochodową, tracą przytomność i budzą się w środku lasu. Jest to bardzo popularne zagrożenie ostatnio w środkowej Europie. Dlatego też, gdy wychodzimy z domu, powinniśmy pamiętać o kilku podstawowych zasadach naszego survivalowego ekwipunku, o którym opowiem za chwileczkę. Drodzy Państwo, czy też palimy, czy też nie, powinniśmy zawsze pamiętać, aby mieć przy sobie paczkę przednich papierosów. Papierosy pomagają nam zwalczyć uczucie głodu, pomagają nam uspokoić skołatane nerwy po tak stresującym przeżyciu, uspokajają, relaksują, a poza tym, jeśli mamy przy sobie papierosy, z pewnością mamy przy sobie zapalniczkę bądź też zapałki, dzięki czemu możemy zapruszyć ogień, który odstraszy zwierzęta i ogrzeje nas. Mało tego, dym tytoniowy pomaga odstraszyć insekty, takie jak owady, takie jak muchy, pająki, inne groźne, które potrafią, o ile nie zabić, to zarazić śmiertelną chorobą, taką jak zapalenie płuc, trypr, tudzież zapalenie opon mózgowych. Parasol. Wydawałoby się rzecz zbędna i mało elegancka w dzisiejszych czasach, szczególnie w letnie słoneczne dni. Jednak promienie UV mogą być śmiertelne. Co prawda nie znajdujemy się na pustyni, natomiast w lesie słońce potrafi odbijać się od leśnej ściółki i zwyczajnie nas zabić. I od razu zapytamy, co z noclegiem w nocą, gdzie się schronić, szczególnie gdy pada deszcz. A tak jak to bywa również na Śląsku kwaśny deszcz. Otóż wystarczy nasz parasol. Użyć to w ten sposób. I już mamy świetne schronienie Przed deszczem. A przynajmniej chronimy najważniejszą część ciała, czyli nasz mózg, który odpowiada za wszelkie najważniejsze <clears throat> życiowe procesy. W lesie oczywiście, gdy zostaniemy sami i musimy się czymś pożywić, można jeść suche liście, suche patyki, ziemię, korę drzew albo spróbować żywić się powietrzem lub słońcem, o ile oczywiście mamy słoneczną pogodę. Wyjątkowo udało nam się złapać tutaj dwa dorodne okazy, to znaczy jeszcze ich nie złapaliśmy, żaby. Żaba, drodzy Państwo, to świetny rodzaj pożywienia. Ich oczy zawierają 100% białka, o wiele więcej niż kurze jajo. Są w 90% złożone z wody, dzięki czemu mamy również wodę. Natomiast ich udka, słynny francuski przysmak, na surowo smakują najbardziej. Klucze. Zwykłe domowe klucze do otwierania drzwi, do zamykania drzwi, do rysowania ekranu naszego telefonu komórkowego, gdy razem położymy w kieszeni. Klucze do rozpruwania podszewki torebek, jeśli mówimy o kobietach. Klucze, proszę Państwa, to wspaniały wynalazek i prawdziwie śmiercionośna broń. Oto kilka rodzajów zastosowań kluczy właśnie. Klucze jako pazur. Klucze jako lotka, co widzieliśmy w poprzedniej scenie. Klucze jako ostrzałka. Dzięki temu możemy stworzyć grot strzały, dzidę, wykałaczkę. Kolejną śmiercionośną broń w naszym leśnym arsenale. Oczywiście czasami może udać nam się upolować grubszą zdobycz. Może to być dzik, lis, kuna, łosica albo pijany bezdomny, który zabłąkał się gdzieś razem z nami. Niełatwo upolować jednak takie duże stworzenia. Naszym sprzymierzeńcem w tej chwili staje się przyroda. Tutaj mamy młody krzew, o którym opowiadałem ogólnie o krzewach w moim jednym z pierwszych programów. Otóż organizujemy prostą pułapkę. Maskujemy się za pomocą liści, przez co stajemy się zupełnie niezauważalni. Zwabiamy ofiarę, jeśli ma być to bezdomny, świetnie do tego nada się papieros, o którym wspominałem wcześniej. I teraz, gdy bezdomny podchodzi i schyla się po paczkę papierosów, my w tym momencie odginamy i stajemy się łowcą, który właśnie upolował świetny zapas pożywienia na długi, długi czas. Pamiętajmy, młode drzewko, młody krzaczek jest naszym sprzymierzeńcem. Proszę Państwa, celowo w swoich wywodach pominąłem tak podstawowe i oczywiste elementy naszego ekwipunku, jak na przykład ubiór, czyli buty, skarpety, najlepiej bawełniane, spodnie, najlepiej jeansowe, gdyż też się nie ścierają, marynarka czy też kaszkiet.
gdyż chronią nas one przed ukąszeniami owadów, węży, skorpionów. Ostatnim elementem naszego ekwipunku, który z pewnością pomoże nam przeżyć, lub też, jak opowiem, nie przeżyć w leśnej głuszy, są słuchawki. Oto przykład. Chowamy się za jakimkolwiek drzewem. Nasze papierosy znów służą nam jako przynęta. Rzucamy je na ziemię. Tam niech sobie, prawda, leżą. I teraz tak. Gdy nasza zdobycz schyli się po papierosy, korzystamy z jak z tak zwanej garoty, zarzucamy, zaciskamy, dusimy, aż wyczujemy, że praca serca ustąpiła, puszczamy. I znów jesteśmy zwycięskim łowcą. Naprawdę się to przydaje. Drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku programu Piękna Dzicz to już wszystko. Mam nadzieję, że następnym razem, wychodząc z domu, zapamiętacie tą lekcję i zaopatrzycie się w niezbędne przedmioty. Pamiętajcie, by mieć je zawsze, w leśnej głuszy nie tracić nadziei i próbować przetrwać. Ja w tej chwili, ponieważ zaczyna się ściemniać, idę szukać kryjówki oraz odpowiedniego pożywienia. Poprzednie żaby zostały już zjedzone, jednak jak dla mnie to już za mało. Żegnam Was serdecznie i do zobaczenia za tydzień w moim kolejnym odcinku programu. Specjalnie dla Was Ethan Hawke, a był to mój autorski program Piękna Dzicz. Do zobaczenia!